Ochotę na to, co to te hasła, to proszę bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Co to będzie?
Sanki.
Sanki, tak? Dobrze usłyszałam? To nie są sanki. Dobrze. Uwaga, uwaga. W takim razie może teraz się uda. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana. Jakie pan hasło ułożył?
Krasnal.
Krasnal.
Tak.
Nie mam akurat krasnala tutaj, ale pozdrawiam pana. No i może teraz się uda, może za chwileczkę ktoś wpadnie na dobry trop. dziesięć możliwości, naprawdę sporo. A ileż to można tych wyrazów ułożyć z tych liter? No, no, no przyjrzyj się. Jest aż dziesięć ułożonych, więc myślę, że szybko się dowiemy. Dzień dobry.
Dobry.
Witam. Jakie hasło?
Banki.
Jeszcze może pan raz powtórzyć, bo nie dosłyszałam początku.
Banki.
A, banki.
B jak Barbara.
Ban... Nie, niestety nie, nie mamy banków, ale dobrze, szukamy dalej. dziesięć nagród po trzysta złotych. Jeszcze do wzięcia. O, i może teraz dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią. Co pani ułożyła za hasło?
Bosak.
Bosak. Nie, jeszcze niestety nie, ale pozdrawiam gorąco. Myślę, że uda się pani wpaść na jakieś kolejne hasło i może się znów usłyszymy. No i wtedy powiem, że trzysta złotych należy do pani. No i uwaga, dzień dobry. Witam, jakie hasło?
Laik.
Laik. Niestety też nie mamy laika, ale mamy dziesięć innych haseł i każde warte trzysta złotych. Jeżeli tylko masz pomysł na to, co to może być za hasło, to super. Więcej otwartych linii mamy, łatwiej dostajesz się do studia, co słychać zresztą. Dzień dobry.
Klasa.
Klasa. Nie, niestety nie, ale pozdrawiam panią gorąco i czekam na kolejne pomysły. Teraz łatwiej dostać się do studia, więcej linii otwartych. Słyszysz, co chwilę są telefony. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie hasło?
Sanki.
Sanki. Niestety nie. Nie mam takiej odpowiedzi. Szukamy dalej. dziesięć nagród po trzysta złotych. Tyle jest do wzięcia. Uwaga, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana. Jakie to będzie hasło?
Bobacz.
Bobas, tak?
Tak?
Ale nie mogłoby być, proszę pana, mamy tylko jedną literkę B. Jeszcze raz przypomnę, uwaga. E, możesz używać tych liter, które tutaj są, ale każdą literę tylko raz. Jedyna litera, która nam się powtarza, to literka A, ale B jest jedno, O jest jedno, S jest jedno i tak dalej, i tak dalej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią. Jakie hasło?
Salon.
Salon. Niestety nie. Szukamy dalej. Czegoś innego jeszcze. No to dobrze, zróbmy tak. Mm, dziesięć nagród będzie, ale po czterysta złotych, czyli w sumie cztery tysiące są do wzięcia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana. Co to będzie za hasło?
Ranki.
Ra, ranki, ranki. Niestety nie mam takiej odpowiedzi. A ty, jeżeli masz ukończone osiemnaście lat i proszę bardzo, masz ochotę ułożyć kolejny wyraz, to to jest doskonała okazja, żeby to zrobić. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Jakie hasło?
Kasa.
Kasa! Nie, ale kasa jest do wzięcia i to całkiem spora, więc mam nadzieję, że za chwilę ktoś tutaj trafi, bo uwaga, dziesięć nagród jest po czterysta złotych, to są cztery tysiące. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, jakie to będzie hasło?
Karabin.
Karabin. Niestety nie mam tej odpowiedzi. Uwaga! Pora kończyć ten konkurs. Mam nadzieję, że uporasz się szybciutko z tym zadaniem. Kto ma jeszcze jakąś propozycję? Może teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Jakie to będzie hasło?
Solar.
Jeszcze raz?
Solar.
Solar. Nie, niestety nie. Szukamy dalej jeszcze jakiejś możliwości. To nie solar, to jest dziesięć odpowiedzi. Trzeba tylko wpaść na ten właściwy trop. Wszystkie znasz, jestem przekonana. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki to będzie wyraz?
Balonik.
Balonik, niestety nie, niestety nie. Szukamy dalej w takim razie jeszcze jakiejś możliwości. Uwaga, to będą ostatnie chwile tego konkursu, bo to miał być taki konkurs na rozgrzeweczkę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki to wyraz?
Klon.
Klon. Nie, niestety nie. No to może teraz, co? Ja trzymam kciuki bardzo mocno. dziesięć możliwości i mam nadzieję, że zaraz usłyszymy tę dobrą, tę właściwą. Tylko jaką? No, zastanów się dobrze. czterysta złotych do wzięcia i trzymam kciuki. Dzień dobry.
Arkan.
Arkan, nie, niestety nie, to też jeszcze nie to. No nic, zróbmy tak, dwie minuty i mam nadzieję, że to wystarczy. Uwaga, czas start, to jest czas do końca konkursu, więc żeby się tak zmobilizować. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, jakie to hasło?
Bilans.
Jeszcze raz?
Bilans.
Bilans. Niestety nie bilans. Uwaga, uwaga, minuta czterdzieści pięć sekund. No i szukamy kolejnej jeszcze możliwości jakiejś. Chcę rozdać te pieniądze. Dzień dobry.
Okrasa.
Okrasa, niestety nie. Minuta trzydzieści sekund jeszcze na rozwiązanie tej zagadki. dziesięć możliwości cały czas. Dzień dobry.
Dobry.
Witam pana. Jaki wyraz pan ma dla mnie?
Kalina.
Kalina, niestety nie. Ale szukamy dalej. Uwaga, ostatnie chwile, minuta piętnaście sekund w tym momencie. Zaciskam kciuki. Dzień dobry.
Kanibal.
Kanibal! <laughs> Nie, niestety też nie. Uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ostatnia minuta. I uwaga, uwaga, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki to będzie wyraz?
Arab.
Arak. No nie, jeszcze nie, też nie. pięćdziesiąt sekund. Cały czas dziesięć możliwości, cały czas cztery tysiące w sumie do wzięcia. No i czekam na dobrą odpowiedź, na dobrą propozycję, na twoje hasło, które udało ci się ułożyć. Uwaga, trzydzieści osiem sekund. To jest teraz najwyższy czas na to, żeby się zgłosić ze swoją propozycją. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki to wyraz?
Skalar.
Skalar, nie dwadzieścia pięć sekund. Czekam, no czekam, zaciskam kciuki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to będzie?
Laki.
Laki, nie, nie, nie. Uwaga, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć. No i teraz się musi udać. Dzień dobry.
Rasa.
Jeszcze raz?
Rasa.
Nie. Dwa, jeden, ostatni. Dzień dobry. Halo? Dzień dobry, witam, jesteś na antenie.
Pokaż cyce.
E, to jest zapewne nie ta odpowiedź. W takim razie, cóż, pokazuję, co było. Uwaga, był lin, e, był robak. Mówiłam, że proste okna były, e, snop, koala, e, barok, o, liana. Następna odpowiedź to rolka i jeszcze dwie. Albinoska, najdłuższy z tych wszystkich wyrazów, oraz skrobia. No nic. Uwaga, kolejny konkurs. Odkładam te